Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. W ogóle ja się nigdy nie witam, ale tym razem musiałam się powitać, bo są vlogmasy, będę nagrywać vlogmasy, były pytania. Tak dawno nie było gadanych filmów, ale gadane filmy i w ogóle nie tylko, study vlogi będą przez cały grudzień, ponieważ przez cały grudzień będziecie mogli razem ze mną prześledzić jakby cały czas do świąt. Wiecie, będziemy wchodzić razem w tą świąteczną atmosferę, będziecie ze mną i mam nadzieję, że ja z wami przechodzić wzloty i upadki, ponieważ takowe też się zdarzają. Zobaczycie, jak wygląda życie studenta, w moim przypadku dietetyki. Jedyne, co rzeczywiście może mnie trochę denerwować, to jest światło, ponieważ grudzień jest takim miesiącem, jest to zima, kiedy słońce szybko zachodzi i trzeba używać sztucznych lamp, a sztuczne światło nigdy nie jest tak super, jak właśnie ta, którą mam przed sobą. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, możecie sobie zobaczyć mój poranek, bo tam jeszcze nie pokazywałam swojej twarzy, a chciałam jakby zacząć od pokazywania twarzy. Zapraszam do oglądania i do krótkiego Study With Me. Dzień niestety muszę zacząć od nauki. Normalnie bym sobie włączyła serial i zjadła przy nim śniadanie, ale niestety mam dzisiaj trochę rzeczy do zrobienia. Z racji, że no, nagrywam te vlogmasy, nie tylko nauka. Wreszcie będę robiła coś innego. Ja dzisiaj zaczynam tak późno, dlatego że do nocy praktycznie siedziałam nad tymi wszystkimi zadaniami i ja się z tego uczę, sama zrobiłam je. Aplikacja to Notion, później wam pokażę. Często w ogóle mówicie, że jest mało study filmów, także będzie więcej, ale wiecie, to jest takie, że się musicie uczyć, ja się muszę uczyć, będziemy wzajemnie się motywować.
Cut me wide open, got me bleeding now. Cut me wide open, got me bleeding. You cut me wide open, got me bleeding now. Cut me wide open, got me bleeding. You cut me wide open, got me bleeding. Yeah, you got me wide, you got me wide, cut me wide open, got me bleeding now. You cut me wide open.
Widać, mam tutaj wielką paczkę, ona się nie mieści w kadrze. Ja już ją trochę otwierałam, bo musiałam zobaczyć, czy wszystko jest ok, ale jeszcze jakby wy tego nie widzieliście, więc ok. To jest zamówienie z Douglasa i ja tu mam kalendarz adwentowy. W ogóle 2 lata temu, jak nagrywałam vlogmasy, to było 4 chyba miałam, teraz mam jeden, ale taki, no mówię, lepszy. Mam też jeszcze paczkę z Douglasa i tutaj zamówiłam olejek. Myślałam, że to jest szybki łyk kawy i otwieram. W ogóle ja to jestem taka super, zamawiając ten kalendarz, zamówiłam sobie kartkę, była do wyboru kartka i w ogóle jak taka typowa cebula, może nawet nie cebula, ale po prostu wzięłam sobie, no to jest jakby prezent ode mnie dla mnie, więc napisałam: droga Klaudia, jesteś super, pamiętaj, ja nie kłamię. Zacznę od tego, co i tak wszystkich interesuje, czyli kalendarz. Mam nadzieję, że otworzę go tak, żeby okienka były, żeby nie spalić. Uwaga! Tada! Źle i tak zrobiłam, bo on jest taki, dobra, walić to. I w ogóle i tak dużo osób to widziało, bo on gdzieś tam był na internecie. Możecie dać znać, kto też ma taki kalendarz. W ogóle możecie też dać znać, jakie macie wy kalendarze w tym roku w komentarzach. Chętnie poczytam, doinformuję się. Bateria mi pada, jest super. Ja to zawsze jak nagrywam, pada mi bateria. Folia bibułka. W ogóle jak na jeden olejek, bardzo dużo pakowania i bardzo duży karton. Ale doceniam. Douglas... To jest olejek z The Ordinary. I no jak widać, ja już trądziku za bardzo nie mam. Zostały mi już tylko i wyłącznie blizny. Z czego się cieszę. Ja już zakończyłam kurację. Mam nadzieję, że do niej nie wrócę, bo to jest tak, że po kuracji i tak to się może odnowić. No mam nadzieję, że nie wrócę. Jeśli chodzi o film, bo też było bardzo dużo próśb o niego, zrobię, tylko ja się muszę do niego przygotować i chciałam w ogóle skończyć tą kurację. Oczywiście ja stosuję maść Blinzacne, później ją pokażę, jak będę stosować ten olejek. I to wygląda mniej więcej tak. Ma pipetę. Przez cały miesiąc będziemy stosować. Pokażę Wam zdjęcia przed i po. No oczywiście pewnie miesiąc nie wystarczy, ale po miesiącu na pewno już jakiś drobny efekt powinien być. Tak patrzę w telefon, bo zaraz mam spotkanie z koleżankami na Zoomie, ponieważ mam kolokwium. Ale to nie jest zwykłe kolokwium, to jest kolokwium ustne <laughs> przez kamerki, więc dodatkowy stres, dodatkowe emocje, dodatkowy stres, dodatkowy stres. Z 30 pytań na teście, które możecie mieć, na przykład na 10 nie odpowiecie dobrze i macie 66% i macie zdane i macie nawet spoko wynik. Jeżeli dostaniecie pytanie, którego nie umiecie i musicie odpowiadać ustnie z kamerkami, to macie 0. Dramat. Dramat, dramat, dramat. Pytania, które przygotowywałam przez cały wczorajszy dzień. Zupełnie chyba na nic. Wykładowcy nie ma, wykładowcy nie słychać. I tak wszyscy czekamy jak te. Stwierdziłam, że dopóki jest czas, otworzę kalendarz. O, szóstka jaka duża.
Coś do twarzy. Pod jedynką mamy taki uroczy, malutki krem do twarzy. Spoko pomysłem będzie przeliczanie tego na cenę tutaj, więc całość kosztuje 185 zł za 75 ml, natomiast tutaj mamy 15 ml i kosztuje to w przeliczeniu 37 zł, czyli spoko. Czuję się trochę jak z Vogue'a. Ja wieczorem do zmywania makijażu używam tego kremowego żelu z Mixy, już mam go drugiego, kupię trzecie pudełko i pewnie czwarte pudełko, bo jest przegenialny. Tak, nagrywam. W ogóle ja nie jestem fanką jakichś płynów micelarnych, płynów do zmywania oczu, ja tego nie lubię. Ja przeważnie właśnie stosuję żele do mycia twarzy, ja lubię na mokro zmywać, ale jak mi się czasem coś nie zmyje, to używam właśnie płynu micelarnego z Mixy też. W ogóle produkty z Mixy są bardzo fajne. Nie wiem, pasowały mi. To nie jest w ogóle sponsorowane, ja po prostu to polecam, bo mi się sprawdziło. Mam jakiś taki dwufazowy płyn z Bielandy, awokado. To jest akurat do oczu. Spoko jest. Ale te z Mixy serio dobre. Także ja lecę zmywać twarz i zobaczymy, co dalej. Strasznie mam zaczerwienioną twarz, ale to jest wciąż efekt działania leków, bo one się utrzymują w organizmie trochę dłużej niż ja je biorę. Użyłam kremu pod oczy i normalnie teraz na twarz dałabym maść właśnie tą, o której Wam mówiłam wcześniej, to jest Bliznasil. To jest żel silikonowy do leczenia blizn. Nie wiem, może go użyłam z pół i nie wiem, czy pomaga, wydaje mi się, że nie. W ogóle nie wiem. Ale dzisiaj sobie użyjemy tego z The Ordinary. Ma ponoć pomagać na zaczerwienioną skórę. Mam nadzieję, że pomoże, bo ja mam, no teraz w ogóle po myciu, kiedy tak się bardziej, wiecie, dotyka tej twarzy, to ona jest jeszcze bardziej czerwona. Tam było jeszcze napisane, że można potem używać kremu. Tak, testujemy tamten z kalendarza. Coś dziwnego białego się tu robi. Ciekawe zjawisko. Nie ma za bardzo zapachu. Ja nie będę tego nakładać na całą twarz, tylko na poliki, bo ja mam tylko na policzkach. Dobra, poczekam jakieś 5-10 minut, niech to się wchłonie i przeschnie i dopiero nałożę krem. Kupiłam nie ten, co trzeba. To jest na sebum i na pory. A ja miałam kupić kwas na bliznę. Aha. No i tu mam ten, który wam pokazywałam. Będzie super. Miało być fajnie, a jest jak zwykle. Dobra, jeszcze balsam jakiś z Action za grosze na usta. Jeszcze jedna rzecz na dziś. Jak widać, mam tutaj przed sobą dwa notesy. Myślę, że grudzień jest takim miesiącem, w którym powinniśmy zajrzeć w głąb siebie. Ja postanowiłam, że w tym momencie zacznę zapisywać, to po angielsku się nazywa journaling, ja nie wiem, czy to w ogóle jest jakiś polski odpowiednik. Myślę, że będzie to bardzo ciekawe, zwłaszcza w czasach pandemii, kiedy siedzimy w domu i rzeczy, które teraz wyglądają Tak, jak wyglądają, może rzeczywiście tak nie powinny wyglądać. Tutaj załączam Wam 3 pytania, na które ja dzisiaj napiszę odpowiedź. Możecie po prostu mnie oznaczyć na story, czy na przykład bierzecie w tym udział danego dnia, bo nie musicie tego robić oczywiście codziennie. Możecie robić to co kilka dni, pisać ile chcecie. Chodzi o takie samodoskonalenie się i docenienie tego, co rzeczywiście mamy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Żegnam Was cieplutko i pa pa!
Cut me wide open, got me bleeding now. You cut me wide open, got me bleeding.